Józef Chociszewski. Kim był? My w swoim krótkim filmie postaramy się Wam przedstawić jego życie.
Józef Chociszewski urodził się dwudziestego ósmego lutego tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku w Chełście koło Czarnkowa. Był najstarszym synem nauczyciela Jakuba i Marii z Dymków. Posłany przez ojca do gimnazjum w Trzemesznie nie ukończył szkoły. Bardziej niż naukę angażował się w działalność na rzecz zespolenia Słowian, co miało być warunkiem odrodzenia Polski.
Założył w Trzemesznie Towarzystwo Wszechsłowiańskie. Potem zakładał tajemnie organizacje młodzieżowe w okolicznych szkołach. Pracował w redakcji Dziennika Poznańskiego. Później wyjechał do Cieszyna i Chełmna, gdzie współredagował lokalne gazety.
We wrześniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku przeprowadził się do Gniezna. Objął redakcję Gazety Gnieźnieńskiej. Józef Chociszewski podkreślał, jak ważne jest polskie pismo w sytuacji, gdy w Gnieźnie ukazywały się aż cztery niemieckie gazety. Po kilku miesiącach musiał jednak opuścić redakcję. Główną przyczyną wyrzucenia go z redakcji był antyniemiecki kurs, jaki Józef Chociszewski nadał gazecie. Sytuacja zmusiła go do założenia własnej księgarni i rozwinięcia na szeroką skalę działalności wydawniczej. Mimo podeszłego wieku wydał w Gnieźnie osiemdziesiąt trzy tytuły nowych książek.
Obok księgarni Józef Chociszewski prowadził wypożyczalnię książek. Z czytelników uczynił grupę młodych przyjaciół książki. Organizował dla nich wycieczki i zabawy. Uczył patriotycznych pieśni i wierszy. Opowiadał o chlubnych i tragicznych momentach polskiej historii. Za swoją działalność był wielokrotnie więziony.
Pisał opowiastki, opowiadania, bajki, podręczniki i książki historyczne. Prawie do śmierci wydawał pocztówki, chociaż ich tematyka drażniła ówczesną władzę, narażając go na różne kary.
Józef Chociszewski zmarł jedenastego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku, nie doczekawszy niepodległości ojczyzny. Został pochowany na cmentarzu Świętego Krzyża w Gnieźnie.
Dla uczczenia pamięci Józefa Chociszewskiego nadano jego imię jednej z ulic. Właśnie znajdujemy się na tej ulicy. A teraz sprawdzimy, co mieszkańcy Gniezna wiedzą o Józefie Chociszewskim.
To co wiedzą panie o Józefie Chociszewskim?
Ojejka. <laughs> Nic! Nie pamiętam, uczyłam się w szkole, ale nie wiem nic.
A wie, wiedzą może panie, gdzie jest ulica Chociszewskiego w Gnieźnie?
Y, ulica Chociszewskiego jest koło... Nie, tam jest, y, tam jest Cieszkowskiego.
Pierwszego maja, nie?
Nie wiem. Kojarzę, ale nie umiem wytłumaczyć.
A wiedzą może panie, gdzie jest pochowany Józef Chociszewski?
Nie.
Powiem, że w Gnieźnie. Nie? Może strze- strzelić chociaż?
Tak? Y, Piotra i Pawła?
Nie. Tak, dziękujemy bardzo.
Dobrze.
Co pan wie o Józefie Chociszewskim?
Dziękujemy.
Wiem, że to był dziewiętnastowieczny yy, działacz, publicysta, wydawca, no i pozytywista w zasadzie. Nie?
Tak.
A wie pan, gdzie został pochowany Józef Chociszewski?
W Gnieźnie na cmentarzu Świętego Krzyża.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, naprawdę.
Nie?
To kim był Józef Chociszewski?
<laughs> Spokojnie, jak pan nie wie, nic się nie stanie.
Nie, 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 ale ja nie czytałem biografię, no i po prostu wyleciał mi z głowy po prostu, nie?
Dobrze, nie?
A wie pan, gdzie jest pochowany Józef Chociszewski?
Na Piotra bodajże.
Nie.
Nie?
Na Świętego Krzyża.
Na krzyża?
Na krzyża jest pochowany.
No widzi pan.
No dobrze. E, dziękujemy.
Dziękujemy panu.
Jak widać, mało mieszkańców Gniezna zna tak ważną postać. Dlatego warto o niej mówić i uczyć nas młodych.
To już koniec naszego filmu o Józefie Chociszewskim. Mamy nadzieję, że ta postać zostanie przez Was zapamiętana. Pisał powiastki.
Dla uczczenia pamięci Józefa Chociszewskiego nadano jego imię jednej z <laughs> Sylwia!
Założył w Trzemesznie Towarzystwo Wszechsłowiańskie.
No Milen!